Od dwudziestego czwartego października Polska, cały kraj nasz jest w czerwonej strefie. Od dwudziestego szóstego października uczniowie także szkół podstawowych w klasach od cztery do osiem odbywają naukę zdalną. To jest kwadrans z ratusza, Sylwia Jarmołkiewicz, witam i zapraszam. A dzisiaj rozmawiać będę z zastępcą prezydenta miasta Inowrocławia, panem Wojciechem Piniewskim. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, tak jak wspomniałam zaraz na początku naszego programu, od dwudziestego szóstego października inowrocławskie szkoły, których organem prowadzącym jest miasto gmina Inowrocław, w szkołach podstawowych od klasy cztery do osiem odbywają naukę zdalną. Jak wygląda ta nauka? Czy wszystko działa? Czy ma pan komunikaty od dyrektorów szkół, że to zdalne nauczanie jest realizowane bez przeszkód?
Jest realizowane. Powiem nawet, że my się spodziewaliśmy takiego rozwoju sytuacji. W związku z tym szkoły przygotowywały się też z wyprzedzeniem. Dyrektorzy organizowali rady pedagogiczne, szkoleniowe, gdzie uczyli, doskonalili, bo przecież mieliśmy zdalne nauczanie od marca. Doskonalili te formy zdalnego nauczania, które były wcześniej. Zostały zakupione albo zainstalowane nowe domeny, nowe oprogramowanie, aby to nauczanie przebiegało jak najsprawniej. Oczywiście nie da uniknąć się problemów technicznych, przeciążenia sieci, awarii sprzętu. No to są sytuacje, które mają prawo się zdarzyć, ale w bieżącym kontakcie oczywiście jestem z dyrektorami wszystkich przedszkoli i szkół. W tej chwili w szkołach podstawowych, w tych klasach cztery osiem nauczanie przebiega prawidłowo, ale również mówię tu o nauczaniu w całości i zdalnym, i tym, które prowadzone jest jeszcze stacjonarnie dla klas jeden trzy.
Panie prezydencie, pamiętamy ten moment, kiedy miasto wnioskowało o zakup sprzętu i ten sprzęt trafił do ratusza, tak. Został rozdysponowany. W jakiej ilości ten sprzęt multimedialny trafił do szkół?
Dwukrotnie aplikowaliśmy o, o pieniążki na zakup sprzętu, łącznie ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy zostało na ten cel przeznaczonych i osiemdziesiąt sześć komputerów trafiło do szkół. Oczywiście z uwzględnieniem szkół, tych, gdzie potrzeby były zgłaszane i są największe. Posiłkowaliśmy się tutaj również danymi z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, aby komputery trafiały do tych środowisk, gdzie one są najbardziej potrzebne.
Panie prezydencie, wiemy, że nauczyciele prowadzą lekcje zdalne nie z domów, ale ze szkół.
W sytuacji, gdy byłaby gdyby było większe zapotrzebowanie na sprzęt, no niestety nie wszyscy dyrektorzy mogą ten sprzęt wypożyczyć z uwagi na to, że nauczyciele też muszą na nim pracować w szkole.
Pani redaktor, nie ma w ogóle takiej technicznej możliwości ani Inowrocław i podejrzewam, że żadne inne miasto w Polsce, aby zaspokoić sto procent oczekiwań rodziców, którzy zgłosiliby się do szkół i powiedzieli, ja też chcę komputer do, dla mojego dziecka, bo mam w domu na przykład trójkę dzieci, a dwa komputery tylko i to trzecie też musi mieć. Nie ma takich możliwości, aby szkoły dysponowały liczbą w tej chwili na nauczaniu yy, tym przez internet, nauczaniu zdalnym mamy trzy i pół tysiąca dzieci. trzy i pół tysiąca komputerów? Przecież to jest nierealne. Wskazujemy i dajemy możliwość wypożyczenia tam, gdzie nauczyciele, wychowawcy, dyrektor wie, że takie potrzeby są najważniejsze. Ale jeszcze raz powtórzę, nie ma możliwości, żeby starczyło dla wszystkich.
Panie prezydencie, nauka zdalna jest prowadzona i stacjonarna jednocześnie, czyli nauka hybrydowa. Jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o zachowanie reżimu sanitarnego w tych klasach jeden trzy? Ma pan wiedzę, że tam wszystkie te środki zostały wdrożone?
Tak, to już zostało wdrożone, przygotowane w sierpniu i proszę zauważyć, że szkoły nie są jakimiś rażącymi ogniskami y, zarażeń. Y, na, na dzisiaj, a rozmawiamy we wtorek, mam informację, że jest siedmioro nauczycieli zarażonych i troje uczniów. To nie są wielkie liczby. Reżim sanitarny jest zachowany, ale jednocześnie zachowane są wszystkie funkcje szkoły, czyli działa stołówka, działa biblioteka, działa świetlica, z zachowaniem właśnie pozostałych rygorów sanitarnych. Zarażenia będą się zdarzały, bo w tej liczbie, jaka w tej chwili w kraju jest i przy tym przyroście, jaki jest, szkoły, przedszkola również będą, obje- będą, będą objęte negatywnymi skutkami tej pandemii. Ja nawet powiem prywatnie, że spodziewam się również decyzji, że klasy jeden trzy w najbliższym czasie mogą być skierowane do zdalnego nauczania.
Ministerstwo zapowiada i rząd zapowiada, że to będzie, to będą dwa tygodnie. Czy wierzy pan w ten termin, że ta, ta nauka zdalna, hybrydowa będzie prowadzona przez dwa tygodnie, że ten termin nie zostanie przedłużony?
Doświadczenia z wiosny pokazują, że są to założenia bardzo optymistyczne. Pamiętam, jak rozporządzenie kierujące dzieci, młodzież na zdalne nauczanie było wielokrotnie przedłużane, aż w końcu zapadła gdzieś tam w maju data, że będzie do końca roku szkolnego. Nie, nie, nie przywiązywałbym większej wagi do tego, że to mają być dwa tygodnie, a po dwóch tygodniach wszyscy wrócą do szkół, a pandemia się skończy.
O co apelujemy, panie prezydencie?
Ojej, chyba powtórzę po wszystkich lekarzach, po wszystkich pracownikach służby zdrowia i, i po rodzicach, którzy pewnie też zwracają na to uwagę. Dbajmy o higienę, o dystans, o maseczki, o mycie rąk, dezynfekcję rąk, o to, by unikna, unikać dużych zbiorowisk w szkołach. Nauczyciele na pewno o tym mówią i starają się, się uczniom nieustająco to przypominać, bo naturą dziecka jest to, że chce być z kolegami i to jest normalne. Ale musimy też dotrzeć do świadomości, aby informować, że może później, może, może nie teraz jeszcze.
Często zadawane pytanie w ostatnim czasie, jeśli dziecko albo nauczyciel trafi na kwarantannę, obojętnie czy dziecko, czy nauczyciel, czy ktoś z innych branż, co z kwarantanną? Czy wszyscy domownicy są nią objęci? Jak wygląda ta sytuacja, bo wiemy, że coś się w tej materii zmieniło.
Tak, zmieniło się, zasady kwarantanny się zmieniły. One są istotne w skutkach, szczególnie w szkole podstawowej, jeśli idzie o klasy młodsze, bo do tej pory kwarantanną byli objęci wszyscy domownicy, czyli dziecko miało kontakt z kimś, kto był zakażony, domownicy razem z nim, mama, tata też byli w kwarantannie. Po zmianie przepisów nowe rozporządzenie Rady Ministrów wprowadziło istotną zmianę. Do kwarantanny delegowane jest dziecko i ono będzie przebywało w kwarantannie, natomiast pozostali domownicy kwarantanną nie są już objęci, czyli mogą świadczyć normalnie pracę, ale, ale pojawia się problem zaopiekowania tym małym dzieckiem. To już jest w tej chwili problem po stronie rodziców. Czy urlop, czy opieka nad dzieckiem. Jedno z tych narzędzi tu rodzice muszą na pewno zastosować, bo nie ma już przepisu, który kwarantanną obciążał całe rodziny. Tylko i wyłącznie osoby, które miały kontakt z zakażonym.
I to jest bardzo ważna informacja, zwłaszcza też dla rodziców, tak?
Tak, ta, ta informacja jest niezwykle ważna dla rodziców, bo ona, ta zmiana jest nowa i, i to powoduje, że wielu rodziców nie wie o tej zmianie, no i być może ma pretensje do nauczycieli czy do dyrektora, jak to jest, że wcześniej było tak, a teraz jest inaczej. No jest inaczej, bo zmieniły się przepisy.
Proszę Państwa, a zatem kilka informacji na temat funkcjonowania szkół w dobie pandemii koronawirusa i nowych obostrzeń. Przypominamy, że Inowrocław do czerwonej strefy trafił tydzień wcześniej niż cała Polska, więc miasto było już na to przygotowane. Teraz liczymy na to, że tych zakażeń wśród nauczycieli, ale także uczniów, pracowników oświaty nie będzie tak wielu, chociaż statystyki i liczba osób, które są zakażone, ciągle rośnie. Zachowajmy dystans, zachowajmy ostrożność, dbajmy o siebie, przede wszystkim Apel do rodziców, aby zwrócili szczególną uwagę na najmłodszych, bo to one często mają kontakt z dziadkami, z babciami, aby rzeczywiście ten reżim sanitarny zachować. Brzydkie słowa, ale jakże w dzisiejszych czasach bardzo ważne. Panie prezydencie, bardzo dziękuję za garść informacji. Państwu dziękuję za to spotkanie. Do zobaczenia za tydzień w czwartek.
Dziękuję bardzo.